Wiosnę należy rozpocząć także nową fryzurą, odświeżyć się, zregenerować. Myślę, że ten konkurs, którego kolejną edycję dzisiaj rozpoczynamy, współzawodnictwa w zawodzie fryzjer, którego organizatorem jest Podlaska Komenda O H P oraz Stowarzyszenie Wspierania Edukacji Rynku Pracy w Łomży, będzie dobrą okazją do tego, żeby po pierwsze ocenić swoje własne kwalifikacje przez uczestników konkursu po latach nauki, po latach praktyki już i efekty, mam nadzieję, dzisiaj będziemy tego mogli zobaczyć.
Dzisiaj najlepsze fryzjerki będą miały okazję wykazać się tutaj swoimi zdolnościami i laureatka konkursu będzie reprezentowała szkołę i y, hufiec pracy na centralnym wyjeździe w Pleszewie.
Traktujmy to także jako trochę zabawę, jako przygotowanie także do egzaminu zawodowego.
Moim zadaniem było upięcie fryzury z wykorzystaniem koka, ewentualnie z symetrią i asymetrią. Nie powiem, miałam trudności dosyć spore, bo włosy były bardzo delikatne i ciężko było je natapirować, a głównym elementem właśnie tej fryzury był tapir.
Bardziej się bałam, że nic nie zrobi, bo cały czas zmieniała fryzury i tak nie wiedziała, co zrobić, żeby tak wie, żeby coś wyszło z tych moich włosów. Są długie, ale ciężko się je robi, o tak powiem.
Założeniem kształcenia jest to, ażeby kontakt z klientem oczywiście był. My staramy się, ażeby to głównie uczniowie trzecich klas mieli już bezpośredni kontakt z klientem, pracowali przy, jako asystenci fryzjerów i fryzjerek i żeby już samodzielnie także pewne zadania wykonywali. Mamy bardzo duże zainteresowanie, ponieważ prowadzimy różnego rodzaju promocje w naszym salonie w Łomży, między innymi mamy bardzo dużo emerytów, rencistów, którzy przychodzą do nas i bardzo chętnie korzystają z usług fryzjerskich właśnie wykonywanych przez młodzież, ponieważ są to niewielkie opłaty, które praktycznie pokrywają tylko koszty materiałów. Dlatego też ten salon cieszy się dużą popularnością. Takim dużym zainteresowaniem cieszy się salon w Łomży, ale nie tylko w Łomży, w szczególności kiedy są organizowane różnego rodzaju studniówki, bale szkolne i nie tylko, ponieważ tam właśnie dokonujemy też promocyjnych jakby usług i praktycznie dla tej młodzieży to są bezpłatne usługi. Młodzież bardzo często korzysta właśnie z naszych salonów. Zapraszam wszystkich klientów do naszego salonu w Łomży przy ulicy Wojska Polskiego sto pięćdziesiąt dziewięć. To jest salon nad pocztą. Tam na pewno Państwo znajdziecie doskonałych doradców, doskonałych fachowców, ażebyście mogli skorzystać ze swoich, mogli skorzystać z usług fryzjerskich, które są w moim przekonaniu, nie tylko w moim, ale także klientów na bardzo wysokim poziomie.
Pierwsze miejsce zdobyła Dorota Siok, Środowiskowego Hufca Pracy w Łomży i zasadniczej i Zasadniczej Szkoły Zawodowej Stowarzyszenia Wspierania Edukacji Rynku Pracy.
Tych wyników. Wy obie jedziecie, bo nie pamiętam, jak jest z modelką, chyba nie.
Pewnie tak. Zobaczymy.
Nie, chyba nie.
Ale to się okaże.
Ale, bo to też ma znaczenie, że modelka miała odpowiednie włosy i wygląd.
Możecie ewentualnie nas wziąć za modeli.
Tak, no, wiem, a co my zamiast włosów. Także gratuluję też, proszę bardzo.
Proszę bardzo, gratuluję. Wszystkiego najlepszego, dziewczyny.
Nie poddawałam się. Zaczynałam trzy razy i jak widać dobrze się skończyło, bo zajęłam pierwsze miejsce. Jestem bardzo z tego powodu zadowolona i dumna.
Pracę oceniam na bardzo dobrą, bardzo mi się podoba. Zrobiła bardzo ładnie.
My mamy cztery szkoły w Łomży, w Zambrowie, w Siemiatyczach, w Wasilkowie i wszędzie tam funkcjonują nasze pracownie fryzjerskie, tam funkcjonuje, funkcjonuje kształcenie w tym zawodzie właśnie.
Ta współpraca ze Stowarzyszeniem Wspierania Edukacji Rynku Pracy w Łomży no, układa nam się bardzo dobrze. Współpracujemy od lat, współpraca układa się dobrze. Nie warto szukać innego partnera, jeżeli jest dobry partner, bo jak to się mówi, lepsze jest wrogiem dobrego.
Stowarzyszenie, które jest organem prowadzącym czterech szkół zawodowych, gdzie uczniowie między innymi kształcą się w zawodzie fryzjer, jest bardzo zainteresowany tym, ażeby poziom nauczania w tym zawodzie był wysoki. Tego typu współzawodnictwa powodują, że mamy weryfikację wiedzy młodzieży, która uczy się w zawodzie fryzjer, tym bardziej, że głównie uczestniczą w nim uczniowie trzecich klas, które przygotowują się do egzaminu końcowego, egzaminu zawodowego po zakończeniu zasadniczej szkoły zawodowej.
Ma na celu ten konkurs przede wszystkim zmotywowanie tej młodzieży do e, nauki, do e, uczenia się tego zawodu, e, do poprawienia własnej samooceny, do, do ośmielenia ich do zdawania egzaminów kwalifikacyjnych, bo niestety mamy też problem z przystępowaniem do egzaminu.
Było to moim marzeniem zostać fryzjerką i odnalazłam się w tym, znalazłam szkołę. Ym, I cieszę się, że właśnie to jest mój zawód, bo lubię to, co robię i cieszę się, że mogę się kształcić na nowo, poznawać nowe ym, typy różnych fryzur i po prostu się w tym dopełniam. No. To jest to, co lubię po prostu.